Style. I daj mi spokój pusia z tym obiadem. Nie drażnij się ze mną, bo nie zjem. I ona wie, że mogę nie zjeść. I jest. I oświadczam ci Pusia, jak mi w trakcie mistrzostw, chociaż raz przednież linię łączącą, ekran z moimi oczami, jedziesz do matki. I święty spokój. Taką konstrukcją jest to. A, a przepraszam, co było przed mistrzostwami, jak grali te sparingowe? Powiedziałem krótko, pusia, wyjdź choć na chwilę z tego bunkra. Przyzwyczajaj się. Bo mistrzostwa będą trwały 30 dni. Trzy mecze dziennie. Trenuj. No chodź tu, bo tak grają, że nie mam do kogo kląć. No. Chodź tu usiądź. Przy swoim panu. To szła, ale jak na ścięć, Uśmiechnij się, bo dostąpiłaś z zaszczytu obejrzenia ze mną meczu. No. To siedzi i już po pięciu minutach. Tam patrz, bo tam grają, bo szału dostanę. To ona, ona akurat ogląda. Ja oglądam mecz, a ona swoje mieszkanie. Od razu jej strzeliłem. O malowaniu nawet nie myśl. Chyba, że po mistrzostwach. Po dziesięciu minutach. Nuda! Nuda! Nie krzycz, bo są drzwi od balkonu otwarte, no. Jeszcze koledzy usłyszą. Nuda, tylko jak pójdzie do koleżanki, to dwa mecze pod rząd przepaplają. A ja widzę. I jeszcze słuchajcie, co planują w maju. Krysiu, jak pójdziemy ze swoimi chłopami na Sylwestra, w maju. To nie jest nuda. To mi dorać czy się związać, czy se rozpuścić. A ta śmiertelnie poważył i no nie wiem, czy wtedy będzie zimno, czy ciepło. Tak. Upały będą. W kostiumach pójdziecie. Taką konstrukcją jest kobieta. Ale słuchajcie, bo jeszcze wróci do domu i przez coś sobie przypomni, przez telefon trzeci mecz. że że Jak ja se zwiążę, to ty se rozpuść, dobra? Żebyśmy nie były takie same. A tu nuda. Po 20 minutach mnie pyta, którzy nasi. Z orzełkami. Aha, aha. aha. Po 30 minutach mnie pyta ile jest. A ze mną ogląda od początku. To i mówię zero-zero. To ona mnie pyta dla kogo. Dopiero się wciągnęła gdzieś w 50 minucie. Ty. A powiedz, jak się ucieszyłem. Pusia. Pytaj o wszystko Powiedz mi, no pytaj, wszystko ci powiem Ile ważą, ile zarabiają No pytaj Powiedz mi, kto to jest ten czarny, taki przystojny A piłki nie kopną ani raz Przystojny? Który? Ten bez numeru z gwizdkiem To jest sędzia, który mierzy czas Twój wspólnik To się obraziłaś i poszła i idź, a ja mam meczyki, inauguracja, pilocik, Pff. Francja z Senegalem, słuchajcie, że pomyślałem z czym do ludzi Senegalku? Przecież we Francji w piłkę gra taki chłopak jak ty 4,5 miliona, w Senegalu 23. Jedną piłką 7 lat. Słuchajcie jak się skończył mecz. <grym> Senegal znał Francję, jak się ucieczyłem. Nie dlatego, żebym nie lubił Francji. No. Po ostatnich wydarzeniach. Tylko się ucieszyłem, że będą to mistrzostwa niespodzianek. Polska! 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 Słuchajcie! A propos... pilocik... Wychodzą nasi... Polska, Korea... Szuwielbiam ten odgłos. Mnie to koi bardziej niż Beethoven. Jak wyszli, słuchajcie, na rozgrzewkę, to byłem dumny, że jestem Polakiem. Nasi same dwumetrowe King Kongi. Takich przygotował przez dwa lata Angel. No nie wszystkich. Dziesięciu i na końcu Oli. No ale to każdy zespół jakąś um, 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 maskotkę musi mieć. Ale reszta gladiatorzy z lewej jedenastu. Z początku domyślałem, że to są te dzieci, co się z nimi wychodzi. Patrzę bliżej. Mnie, to Korea! I sobie pomyślałem, no i z czym do ludzi mikroprocesorki. Polska ma śmicie w pył! Polska! Polska! Polsko! Słuchajcie! Słuchajcie! Jaka była różnica wzrostu, szczególnie jak stanęli do hymnów. O! A propos! No. A to nie o to chodzi! Słuchajcie, ale nam hymnik zaśpiewała. Czy jak wyszła, słuchajcie, jak wyszła to się rozpłakałem. Nie, bo ja przez moment myślałem, że mi sąsiad przestawił antenę na dole. Na festiwal w Opolu. Zawsze puszczali. Pff, staśmy oszczędnie, bezpiecznie. Jak zaczęła, to tak strasznie płakałem. Nie, bo ja myślałem, że ona śpiewa, kiedy ranne wstają z orzy. Ale słuchajcie no. Co pomyślałem, to, to nie jest taki zły pomysł. Gramy z gospodarzami, niech kobitka zaczyna od modlitwy. Ale to, że ja byłem zaskoczony, to nic. Ale jak zaskoczeni byli nasi. Ale to, że nasi byli zaskoczeni, to nic. Strasznie zaskoczona była Korea. Nie, bo oni myśleli, że to może ich. Wszyscy byli zaskoczeni. A tu jeszcze, słuchajcie, kamerka na lożę cesarską. A tam Dżong Dżong dziąg, Ding. Obok niego nasz cesarz. Ta śpiewa. Polska! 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 I słuchajcie! Ta, słuchajcie, ta śpiewa, a ten z Korei na naszego cesarza. A nasz. O taki mamy teraz kim? Po reformie. Tak po reformie, bo cztery razy wolniej. Czy ja już się od tego czasu zacząłem modlić, żeby tempo hymnu nie miało wpływu na tempo gry naszych? Czy jeszcze wtedy nie wiedziałem, że będzie miało? Słuchaj, ta śpiewa, druga zwrotka, trzecia. Ten z Korei, a this is wonderful, beautiful. Beautiful. A nasz? A ja tej pani nie znam. Nigdy jej na oczy nie widziałem. Słuchajcie! Polsko Polska! Polska Słuchajcie, trzy minuty do meczu. SMS wszechwładny. Odbieram. Proponujemy ci zabawę konkurs. 10-15 plus WAD, Które miejsce zajmie Polska w mistrzostwach świata? A pierwsze, B drugie, C trzecie, D czwarte. No i które wcisnąłem? Pewnie, że A. Pół roku obiecywały mi to gazety, że Polska będzie mistrzem. Płyń po drutach 10-15. Pomnóż panu fortunę. Tak. Pomnóż. Już tej dychy nigdy w życiu na oczy nie widziałem. Stoi przed wami sponsor reprezentacji Polski. Minuta do meczu. Już się grze, a tu... Sąsiad mi puka w ścianę. Jeszcze nigdy nie zadzwonił, chytrus. XXI wiek, ten przez szklankę ze mną gada. Będzie pan oglądał. Co będę? Oglądam. Sąsiedzie. Jedziemy. Opole. Jedziemy. Minuta. Polska. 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 Słuchajcie. Ja jeszcze ładnie śpiewam, Wyskoczyłem na balkonik i z bariery na całe osiedle. Sąsiad za ścianą. Nas nie da goniak. Nas nie da goniat. Nas nie Polsko. Da... Polska! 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 Słuchajcie! Ta nie da Tylko kto kafo. Zaczyna się mecz. Ja patrzę. A nasi patrzą, gdzie Korea? Tak ich zaskoczyli. Ja już nie chcę kobitki nudzić wynikami, bo co je to obchodzić, słuchajcie. Jak nas zlały te krasnale. 2-0 to już nie przegrywają Wyspy Owcze z Niemcami. Jakie my strasznie załamali. Sąsiad za ścianą... Bidny tak cierpiał, że myślałem, że się wygupia. I już nie chcę kobitki zanudzać. Dostaję SMS trzy minuty po meczu. Proponujemy zmianę regulaminu. 1250 plus VAT. Czy Polska zdobędzie bramkę w mistrzostwach świata? Nie pamiętam, co ścisnąłem. Słuchajcie, wiem, że się nastawiłem na Portugalię. To nas znali, zlali. Jeszcze niepotrzebnie wygrali z Ameryką. Się bałem, że nas zna to wypierniczą. Wywalili naszych do domu. Jakie byłem strasznie zabawary, Jakie, jakie, jakie byłem strasznie zabawany. Sąsiad myślałem, że horror ogląda. Dwumetrowy kingkąt było mi go bardziej żal niż siebie. Trzy tygodnie trzymania kciuków. Spojrzałem w telewizor w łazience i w, później w lusterko, to się sam sobie ukłoniłem. To futbol robi z chłopu. Wiecie, co mnie jeszcze bardziej zdenerwowało niż porażka naszych? Drzwi od kuchni. Pff, I wychodzi pusia, wyfiokowana. Obiadek dla mojego pieseczka. Nie wiem! To wiecie, co miała czelność mnie zapytać? A co się stało? Udusić, żeby było bardziej elegancko, zmniejszyć dopływ tlenu. Ona nawet nie wie, co się stało. One dlatego statystycznie żyją 13 lat dłużej niż my. Taką konstrukcją jest kobieta. Nie wie, co się stało. Ci zaraz powiem, co się stało. Polska przegrała, a ona, ojej! Obiad nie jem, przegrała Polska, będę pościł. A, a do kiedy? Przez rok. To dla kogo mam gotować? Nie musisz, bez łaski. Czas na drzwiami wyszła. Nieraz tak czaskała i wracała. Po trzech minutach drugimi. Po trzech minutach trzecimi. Od auta. I patrzę przez telefon i odjeżdża moje auto. Prze przez balkon, przez taki telefon. Znaczy moje, no na mnie napisane, tam rzadko jeszcze. Do nie jedzie. No i jedź! Bez łatki! Nie jesteś mi do niczego potrzebna! Tak się darłem, kaskader! Nie pozdrawiaj twojej matki ode mnie! Zabraniam! Słuchajcie, tak się darłem, że byłbym wypadł. Ósme piętro to bym sobie walnął samobuja. Możesz jechać! Wiecie, czemu się tak darłem? Powiem wam. Powiem wam! Bo jak braliśmy ślub parę lat temu, to mi śpiewała codziennie do śniadania mój piękny panie, no. A teraz parę lat minęło i tam mi prosto w oczy śpiewa. Nawet jej powieka nie drgnie. Już wiem co zrobię, zamienię cię na lepszy model. Cześć! Thank you. Marcin Daniec! Wszystko już wiemy. Marcin Daniec! Słuchajcie! Jakby nie Wy, to bym pomyślał, że mi Bisa załatwił troczek. Albo Krzysztof Rejaśla Kochani, krótko Bo przecież jeszcze miliardy niespodzianek Mam do ciebie prośbę młody Obserwuję cię już od, od samego początku I się nie śmiej, bo szału dostanę, rozumiesz? Co się śmiejesz, powiedz Jesteś żonaty? A, no nie, no To dlatego się śmiejesz no. Siedzi kawaler No jakie to śmieszne jest Stary, mówię ci, nie śmiej się, bo się przekonasz co to jest małżeństwo? Bo widzę, że nie jesteś sam. Zobaczysz. Na razie to jest śmieszne. Stary, ostrzegam cię. Ożenisz się. Od razu pff, dostajesz na paluch tak zwany wykrywacz kłamstw. I jesteś zdalnie sterowany. Masz tak zwanego GPS. Nie patrz na mnie, tylko na żonatych. Patrz, <grybacz> posłutniał. No tak? Młody. Mało tego, trzy rzędy dalej za tobą siedzi taki tylko przeproszony. cztery, w kamizelce, w scenie malucha. To się obejrzyj i zobacz, jak będziesz miał tyle lat co pan, to się będziesz tak z siebie śmiał, jak on teraz z ciebie, rozumiesz? Nie. Mało tego, młody, już na drugi dzień po ślubie, jedyna chwila wolności, balkonik, Nie będziesz palił, to w ogóle nie wyjdziesz. Rozumiesz? No. Masz cały czas w sobie. A na dole pod balkonem, kumple po rozwodach. I to rozpoznasz momentalnie. Na całe Opole bije blaski szczęście. I żonaty. Koledzy z dołu nie muszą wiedzieć, że się ożeniłeś i do ciebie jak co weekend. A ty? No to ci zaszyfrują, że miejsce spotkania jest w parku. Wstepiesz roki. A ty co? No? Dochodzisz do filtra. Twój czas już minął. Musisz wracać. Ostatnia próba kolegów z dołu, czy jesteś kozakiem. Mój sokole. Mój sokole. A ty na dół. I uwalnij mnie. Zapamiętaj. Cześć. Polska. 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 Znajdam Nie to niecję. Dzięki. Уважаемые зрители, Спасибо.